Bezpieczny przejazd zależy także od ciebie. Dzisiaj będziemy mówić o tym, jak bezpiecznie przejeżdżać przez tory kolejowe.
Ja wiem, najpierw migają czerwone światełka i trzeba się zatrzymać. Zaraz potem szlabany zamykają drogę.
No tak, ale co zrobić, gdy takich szlabanów nie ma?
Moja mama zawsze zatrzymuje się przed przejazdem kolejowym.
I bardzo dobrze o tym, że zbliżamy się do przejazdu, informują nas znaki drogowe, znak stop i krzyż świętego Andrzeja. Gdy je widzimy, trzeba się zatrzymać. Musimy spojrzeć uważnie w dwie strony. Upewniwszy się, że przejazd jest wolny, możemy przez niego przejechać. Zapamiętajcie, nigdy nie wolno przejeżdżać ani przechodzić, gdy mrugają do nas czerwone sygnalizatory. Oznacza to, że zaraz przejedzie pociąg. Cześć, kochanie, spędziłeś miły dzień?
Cześć, mamo, było super. Hubert ma nowe kredki. Ty wiesz, ile kolorów? Chyba ze sto. Takie wielkie pudło. Też bym takie chciał.
I na lekcjach o tych kredkach rozmawialiście?
A nie, na lekcjach to o samochodach.
O samochodach?
Właściwie to o bezpieczeństwie na drodze.
Ach tak! I czego się dowiedziałeś?
Na przykład tego, że za chwilę musisz się zatrzymać, bo zbliżamy się do przejazdu kolejowego. I pamiętaj, zanim ruszysz, zobacz, czy tory są puste i światełka przestały mrugać.
Robi się, szefie. Muszę poprosić swoją panią, żeby przekonała cię do jedzenia szpinaku. Z zasadami bezpiecznej jazdy poszło jej świetnie.
Mamo, oni się zderzą!
pięćset złotych i punkty karne. Życie panu niemiłe?
Ale za co? Za jakie grzechy, panie władzo? Fabryka jest szybsza od światła. Zawsze będzie pierwsza.
Ma pan więcej szczęścia niż rozumu. Do szkoły pan nie chodził? Przecież nawet dzieci wiedzą, że przed przejazdem kolejowym zawsze trzeba się zatrzymać.
Uff, ale się strachu najadłam.
Ten kierowca nawet na znaki nie spojrzał. Jechał strasznie szybko.
Bezmyślność i głupota. Mógł zabić siebie i innych.
A widzisz? Dobrze, że mnie posłuchałaś i się zatrzymałaś. No dobra, przecież wiem, że tobie nawet nie muszę o tym przypominać. Jesteś doskonała. Prawie jak nasza pani.
Wygrałeś! Kupię ci te kredki, ale pod jednym warunkiem.
Jakim?
Narysujesz największy na świecie znak stop.
Się zrobi, mamo.